Witam. Dzisiaj będziemy zarybiać hodowlę karasia. Tutaj czyściłem hodowlę. To nazywam to, to nie jest hodowla, ale to jest oczko wodne. W nim trzymam karasie. Czemu one są w siatce? Ponieważ uciekłyby do tego stawu i trudno by je potem wyłapać. Ale druga część, ponieważ to nie jest mój staw. Ja tu sobie zahaczyłem. Tu w środku są karasie. I teraz niesiemy. Rybki sobie skaczą. A tu jest taki duży zbiornik. Około 300-350 litrów. Nie wiem dokładnie. Dobrze. I teraz wyciągamy. Tu zrobiłem taki stelaż, gdzie ta beczka się nawet nie chce ruszyć. A teraz, żeby rybom nie robić kłopotu, zacznę je powoli wyciągać i wkładać do, o, taki karasek i poszedł na dno. Pewnie mi się to spodoba. Tu mam największy, chyba drugi albo największy okaz. To jest chyba ten drugi największy. Dobra, poszedł. Ja nie pokażę tak wszystkich, ale gdzieś tu powinien być. O, to jest ten. To jest ten karaś. On ma około 30 deko. Strasznie, strasznie jest gruby. A mi tu teraz skacze. O, wskoczył ładnie. O, tam się sobie błyszczą łuski. Daisy! O, to mój pies. To mi się widzimy, jak już wrzucę wszystkie ryby. Jeszcze chciałem wam pokazać najmniejszą rybkę, jaką będę posiadał w tej beczce. Dobrze, już wszystkie rybki zostały wpuszczone. Było ich około 20 ileś. Jeszcze będzie więcej. Tu mam taki podbierak czyszczący. I teraz z tej trawy, z tego całego syfu czyścimy.
Karasie nie są trudne w utrzymaniu, ale to, co ja teraz robię, to nie będę musiała ruszać od miesiąca, no nawet do 6, 7, może nawet 8. I teraz może poczyścimy w strefie bardziej dennej. Dobrze. Tyle syfu, tyle tej trawy było. Jeszcze tutaj. O. Jest, ja jeszcze poczekam, aż się... O, tutaj jeszcze. Okej. Jest syf, łuski, stare łuski. Dobrze. A więc tak prezentuje się ten staw, ta hodowla. To jest hodowla karasiowa. Może tu jeszcze jakiegoś, nie wiem, mniejszego szczupaczka, okońka wpuszczę. No i oczywiście ryby białe, czyli karpie, płocie. No, jak na razie są karasie. Do zobaczenia w następnym odcinku. To jest jak na razie coś takiego. Piesek, pożegnaj się. Daisy? No. Dobra, to cześć.